Jest pan Żako. Ach. <laughs> Cześć, jestem Maciej z Polski i ja testuję ukraińskie produkty. I sodnia ja będę porównywać zefir. Biało-różowe zefiry. Po pierwsze, Żako. Następny, swoja linia. I Bogusławna, знаєте, nie? Кожен просто ma inszą wagę. Tutaj mamy trzysta pięćdziesiąt gram na paczkę. Tutaj mamy trzysta gram. Bogusławna jest prosto najlepsza. dwieście sorok gramów tutaj, nie? Żako, ja kiedyś pewnie znałem, gdzie jego zrobili, ale nie pamiętają. Miasto Kijów, Ukraina. Miasto Charkiw, Ukraina, Charkiwska oblaść. Miasto Bogusław, Obuchiwski rajon, Kijowska oblaść. Czyli prosto dwa Kijowy, prosto kurczę na jeden Charkiw. Popatrzymy, nie? Od Bogusławny <laughs> se pocznę, знаєте, nie? Ona taka maleńka, tutaj sobie siedzi z boku, niech ona nie czekaje. Popatrzcie, Bogusławka nam tak wyglądaje. Ja jakby normalnie, знаєте, poziomki. A czy one są takie miękcieńkie totalnie? Puchniaste. Fajny zefirczyk. Delikatnie kiśleńki, ale nie jest taki kislowaty, знаєте? Ja kiedyś jłem zefirczyk, był bilsze. Jest taki, знаєте, nie? Fajna harmonia tutaj, dobra. Następny różowy. Дуже przyjemna struktura pod zubami, знаєте? Nie ma takich kusoczków, że one prosto chruszczą pod zubami, nie? O kurna, tu nam pomieszali. <laughs> Toczno ten jest zefir miakszy za Bogusławne. On jest nawet jakby mokreńki trochę, знаєте? On mi tak wyglądaje. No i to jest kiślejszy. Jeżeli miałbym porówniać z tym, to tutaj nie ma w zagali kiśliny, a ten jest kislowaty. Następny. Bileńki. Hmm. Ten nie jest taki kisły. Ale na przykład tu za, w zagali nie ma żadnego zapachu, nie? Mm. Toczno on wygrywa, jeżeli chodzi o kurczę z bilsz, nie? Najbilszy ze wszystkich. Porówniamy prosto sobie bombę tego i bombę kurczę od Bogusławny. <laughs> Bogusławka tutaj taka maleńka, jak no na dziewczynkę prosto przystało, nie? A tu jest pan Żako. Ach. <laughs> I ten? I ten ma taki sam prosto zapaszek. Czy różowy prosto, czy biely. Ale nie znam, czy ten zapach mi się podoba, szczero. Najbilsze mi się podobał zapach Bogusławki. No, ta jest fajna. <laughs> Solodzieńki zapaszek. Mm. Najbilsze zbity ze wszystkich. Czuty, że tu kurczę masz pod zubem coś. Tutaj najmiakszy, a ten taki średni. Bierzemy następnego, czyli bilogu. Mm.
I tutaj już kiślinkę czuty, знаєте, nie? Ale to jest po prostu takie... To jest prosto niedelikatne, nie? Prosto żostka sztuka, nie? Żostkość wśród zefirów to jest najbilsza. Tutaj czuję, że ty prosto się najedajesz. Mi połowina tego żako zajęła bilsze miejsca prosto w żołądku niż prosto te wsi, co ja tutaj raніше jłem. Jakiś on tu posmak ma w sobie. I tu, i, i w tym, i prosto w tym tak samo jest ten posmak, nie? <laughs> Ile ja tu będę tu wpierdzielał? Pierwsze miejsce Zefir od A T B, <laughs> czyli prosto swoja linia. Jak dla mnie prosto jest najlepszy, najbilsza ten smak jest intensywny, a odnocześnie ta struktura jest taka prosto delikatna. Nie jest za nudny, nie? Od razu w żywocie nie czujecie, że on prosto, kurczę, was zasolodzi, tak, że wy nie chcecie solodkogo na tydzień isty. Pani Bogusławna, moje drugie miejsce, to muszę tutaj, może tego smaku jest mniej intensywny, ona mi trochę nagaduje takie coś typu jak marshmallow. Ale jest fajne, niżnieńkie, nie? I tak samo nie zasolodzuje ciebie, nie? No i trzecie miejsce tutaj pan Bomba, kurczę, czyli <laughs> kurna żako, znacie, nie? Dobre, że ja już prosto nie zjłem całego, bo ja bym prosto nie mógł goworiti, nie? Jeżeli ktoś chce duże zanudzity siebie i prosto zasolodzity, no to to jest idealny kandydat, nie? Smak troszeczkę ma takiego posmaku, troszeczkę nie znają. Coś takiego, co mi tu mieszaje, nie? W tych dwóch takiego nie było. Piszcie mi w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony zefir i zobaczymy się w następnym wideo. Paka!